Stop! To, co zaraz usłyszysz, to najważniejsza lekcja o hejcie w sieci. Wyobraź sobie, spełniasz marzenie życia. Masz 16 lat, podpisujesz pierwszy profesjonalny kontrakt piłkarski. Brzmi jak bajka. Tak właśnie było z Skye Stout. Z Celticu przeniosła się do Kilmarnock, a klub wrzucił jej zdjęcie z dumą na swoje social media. Ale zamiast fali gratulacji, spadła na nią fala hejtu. Komentarze o jej wyglądzie, o trądziku. Wiecie, coś, z czym zmaga się masa nastolatków. Było tego tyle, że klub usunął posta. Nie dlatego, że wstydzi się piłkarki, ale żeby zatrzymać tę spiralę i ochronić Skye. Dodatkowo dziewczyna i jej najbliżsi zostali objęci wsparciem psychologicznym. I w tym momencie stało się coś niesamowitego. Cały piłkarski świat stanął murem za nią. Chelsea, Lyon, wielkie kluby, byli piłkarze jak Jamie Carragher, wszyscy pokazali solidarność. Mamy nawet polski wątek i wsparcie od właściciela Wisły Kraków. A były premier Szkocji napisał, że Skye już osiągnęła więcej, niż jej krytycy będą w stanie zrobić kiedykolwiek. A jak odpowiedziała sama Skye? Najpiękniej jak się dało. Wyszła na boisko i strzeliła swojego pierwszego gola w nowej drużynie. Reakcje w sieci? Kosmos. Internet eksplodował. Tysiące ludzi wysłało jej słowa wsparcia. Zobaczcie na te liczby. I to jest lekcja dla nas wszystkich. Po drugiej stronie ekranu zawsze jest człowiek. Ktoś, kto czuje, ktoś, kto ma swoje marzenia, ale też swoje kompleksy. Hejt nie jest żartem. Hejt zostawia ślad. Dlatego jeśli to oglądasz, zostaw komuś dobre słowo. Doceniaj, zamiast wytykać. Bądź wsparciem, bo każdy z nas zasługuje na to, żeby czuć się wartościowym. Każdy z nas ma w sobie coś pięknego. I to jest właśnie ta siła, która może zmienić świat.